Siemaneczko, co wam pokazuję? Bananowiec Musella lasiocarpa, który kończy żywot. <gasps> Niektórzy są w szoku, tak? Czym się objawia ogólnie u każdego bananowca końcem żywotu? Puszcza coraz mniejsze liście. Tu, tu i wyjdzie piękny kwiat, który będzie rok kwit, taki żółty. Pokażę wam już, to będzie trzeci zakwit. To jest kwestia czasu. Myślę, że w tym roku zdąży bez problemu wyjść. Zobaczcie, jaki ma piękny pieniek. To nie jest banan pokroju Maureli, że wielki rośnie. Rośnie taka pydzioszka gruba i w koło dzieciaki puszcza, czyli zakwitnie, dzieciaki odcinam na jesień czy na wiosnę i znowu mam z 15 nowych sadzonek. No powiedzcie, że nie jest piękne, no. Taki nieduży, lecz sam raz bym powiedział. Tylko jak rośnie w szklarni, walka z przędziorkiem, nie? Było pryskane chemią i tak dalej. I co jakiś czas widzicie mokre liście, ciśnieniem po liściach daje. No i niestety non stop bierze. Jak rósł w gruncie, tak nie było, ale w gruncie nie urośnie na żuławach taki gruby. No, rozumicie. Pytania masz, to pytaj. Do następnego.